Dlaczego zakłócasz mój odpoczynek? Czy mam się zakopać jeszcze głębiej, byście mnie wreszcie zostawili w spokoju? Zaprawdę jesteście niezwykłymi istotami. Nieważne, ile razy przetoczy się przez was lodowaty wicher śmierci, zawsze znajdzie się jeden, który powstanie z popiołów, myśląc, że sądzone mu być bohaterem. Ale to się wkrótce zmieni. Osobiście dopilnuję, by tym razem żaden z was nie powstał.
Milcz! Na moc świętego oka, które powierzono w moje ręce, zaklinam cię. Odpowiedz na moje pytania.
<laughs> Pytaj więc. Twoja wiedza i tak na nic ci się nie zda.
Kim jesteś?
Jestem Finkrek, pan lodu i śniegu, strażnik spotkania i ten, który zakończy twój nędzny żywot.
Któremu Bogu służysz? Jakież to przeklęte bóstwo pozwala, by tak odrażające istoty jak ty chodziły po naszym świecie?
Próżno się trudzisz, próbując ogarnąć znaczenie naszego spotkania, mały bohaterze. Beliar nie tylko pozwolił na nasze przybycie. On kazał nam tutaj przybyć. Wsłuchani w jego święte słowa nie spoczniemy, póki nie spełni się jego wola.
Gdzie znajdę twego pana?
Jego skarbiec znajduje się w kamiennym dworze Irdorath. Tam go szukaj. Póki nie uda mu się przywrócić właściwego porządku świata, będzie tam spoczywał, pogrążony w zadumie.
Daruj sobie szczegóły. Powiedz mi lepiej, gdzie się znajduje ten dwór Irdorath.
Ha, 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 ha. Rozczarowałeś mnie, człowieczku. Przezwyciężyłeś tyle przeciwności i pokonałeś niemal wszystkich z nas, a teraz ośmieszasz się własną niewiedzą. Jeśli nazwa Irdorath nic ci nie mówi, lepiej udaj się do swoich magów i poproś, by pozwolili ci sobie usługiwać. Bo najwyraźniej nie jesteś jeszcze gotów, by dźwigać brzemię prawdziwej wiedzy. Władza oka nade mną dobiegła końca. Twój czas na tym świecie również.
Pokaż tym potworom! Lodowy smok nie żyje. Teraz dawaj wszystko, co masz przy sobie.
Po moim trupie.
To mnie będą sławić za zabicie smoka. Twoja rola w tym przedstawieniu właśnie dobiegła końca.
Nie próbuj tego ponownie.
Hej, ty!
Dobrze, wygrałeś. Czego ode mnie chcesz? Niech to szlag! Sylwio nie żyje!
Niczego tu nie znajdę.
Nie mów, że o tym nie wiedziałeś. Nie rozumiem w ogóle, czym on się tak przejmuje.
Mam wiadomości dotyczące smoków.
Mów!
Zabiłem smoka z bagien na wschód stąd. Smok z fortecy na południu już nie żyje. Ognisty smok z wulkanu na południu już nikogo nie zaatakuje. Udałem się na zachód i rozprawiłem się z lodowym smokiem.
To dobra wiadomość. Masz tu trochę pieniędzy na lepszy ekwipunek.
Wszystkie smoki nie żyją.
Ciągle to samo.
Wszystkie? A więc zło zostało ostatecznie pokonane?
Niestety nie. Pozostał jeszcze ich przywódca.
Trzymam się od tego z daleka.
Ale czy to nie smoki dowodziły orkami?
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
Tak, to prawda, ale one też mają swojego władcę.
Tego jest więcej, wiesz?
Jego również musimy zgładzić.
Ale ja nie mogę się stąd ruszyć. Muszę pilnować rudy, a dookoła kręcą się jeszcze ci przeklęci orkowie.
Naprawdę tak myślisz? W końcu to była jego decyzja.
Będziesz musiał sam się tym zająć. Nie mogę ci pomóc.
Zawsze działam w imieniu Innosa.
Niech Innos macie w swojej opiece.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Tak nie może dalej być.
Jakieś wieści?
Tak, jesteś tu bohaterem. Pozbycie się smoków to niewątpliwie niełatwe zadanie.
Trzymam się od tego z daleka.
Niektórzy nie zdają sobie w ogóle sprawy ze swoich.
Nie trzeba można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Po prostu trzeba odczekać.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Jakie jest twoje zadanie?
Moje zadanie jest proste. Mam się upewnić, że orkowie trzymają się ponad dziesięć metrów od bramy.
Moje zdanie
Jeśli będą próbowali wedrzeć się przez bramę, podniosę alarm. I to wszystko.
Trudno mi w to uwierzyć.